Można, można kupić misie.
Dwa piętra regionalnych produktów na jarmarku partyzantów, a my w ramach O Północy w Szczecinie po południu sprawdzimy, co owe firmy oferują.
Idea jest taka, żeby pokazywać Szczecinianom, że można kupić ciekawe rzeczy w takim miejscu jak Nowy Browar, nowe odrestaurowane miejsce. To też jest okazja, żeby Szczecinianie odwiedzili nie tylko właśnie z tego powodu, żeby napić się do piwa, żeby zjeść, ale też poznać e, lokalnych twórców, poznać e, poszczególne produkty, zobaczyć je, kupić.
Tak, a na co zbieracie pieniądze?
Na kredki.
Kredki i coś jeszcze?
No i inne fajne coś.
Okej, a dla kogo?
No, dla aktywnej książki. Można kupić misie.
To jest nasz wspieracz i nasz sprzedawca też, i nasz twórczyni naszego plakatu aktywnej książki, i nasz stały uczestnik aktywnej książki.
No i reklama.
No i reklama! Zbieramy na aktywną książkę. To są twórcze spotkania wokół książki, które już od y, prawie trzech lat organizujemy w Szczecinie. No i nieustannie potrzeba nam kredek, papieru.
Trzech lat i połowy jednego lata.
I po, od trzech lat i połowy jednego lata e, roku e, prowadzimy aktywną książkę, czytamy, spotykamy się, tworzymy.
Szczecińskie stoisko, takie stricte szcze- szczecińskie. Co możemy dostać?
E, mamy magnesy, e, kubeczki, przypinki, poduszki, torby z dźwigozaurami, z paprykarzem, także idziemy w stronę lokalną i chwalimy się to, co nasze.
E, Jakie hasełka najbardziej e, ludzi przyciągają albo zaskakują?
Lecim na Szczecin i e, ostatnim hitem jest szczecińska szmuleczka Fajna Babeczka. Uważam, że miasto tworzą ludzie i te rzeczy, które robię, mimo tego mam jakąś swoją taką wewnętrzną misję, że chciałabym, żeby ten Szczecin był bardziej doceniany właśnie przez nas, no żebyśmy się nim chwalili.
Głównym założeniem jest to, żeby było jak najwięcej polskich rzeczy. Polskich rzeczy takich, które powstają w rodzinnych manufakturach, w niewielkich produkcjach, żeby to nie były duże firmy. Oczywiście nie wszystko jesteśmy w stanie w Polsce dostać. Sok z y, owoców czarnego bzu.
Okej, skąd?
I ze Szczecina. I olej rzepakowy z Cedyni. Także to są nasze produkty regionalne.
Co dzisiaj się cieszy największą popularnością?
Dzisiaj no oczywiście dalej Angry Birdsy, no i minionki, minionki, takie stworki jednookie, tak, w różnych, w różnych kolorystycznych wydaniach.
To tylko niektóre produkty, które można było dzisiaj zdobyć na jarmarku partyzantów. I to właśnie się dzieje o północy w Szczecinie. Dobranoc.